To, że widzicie tutaj Coin Master, nie jest przypadkowe. W ostatniej ankiecie, oj, będzie się odbijało światło, ale mam nadzieję, że jak zatrzymacie i zbliżycie sobie, to będzie doskonale widać. siedemdziesiąt pięć procent z Was zagłosowało na opcję numer jeden, czyli gry z propozycji widzów. I to właśnie to będziemy robić w tym tygodniu. A w związku z tym, że Coin Master pojawiało się bardzo często, no to zdecydowałam się zagrać w nie jako pierwsze. Nie mówię, że jest to jeden i jedyny odcinek, który zobaczycie z Coin Master, bo jeśli będziecie chcieli, oczywiście to z pewnością będzie ich więcej, ale myślę, że na razie na sam początek zagramy sobie raz. I teraz zobaczcie, pięćdziesiąt trzy dni temu graliśmy ostatnio w Coin Master. To powiem Wam szczerze, nie spodziewałam się, że to było aż tak dawno temu. I mamy, że gracz Catherine próbował zaatakować naszą wioskę i gracz Ruth. Ale słuchajcie, nie udało im się to, bo tarcza im to mm, uniemożliwiła, więc całkiem spoko. Dobra, my tutaj graliśmy chyba na e, gościu. Ja nie kojarzę, żebym się logowała tutaj no, do Facebooka. Chyba nie. Jest moje konto, jest Iza i zobaczymy tylko... A, dobra, my mamy, słuchajcie, e, trzecią wioskę prawie skończoną, bo zabrakło nam ostatniego mm, kroku, ale tam trochę kasy brakowało, więc idziemy sobie na spina. Zaczynamy, słuchajcie, od klasycznych pięćdziesięciu zakręceń. E, Ale ja sobie troszeczkę zaryzykuję chyba właśnie na tym zakładzie razy trzy, bo on na razie jest maksymalny, bo jak doskonale wiecie, im większy zakład, no to tym więcej się wygrywa w momencie, kiedy wylosujemy najazd, atak bądź, no właśnie, tak jak teraz mamy atak. No i mogę wygrać to wszystko, co tutaj mogę zdobyć razy trzy. Spróbujemy sobie w takim razie zaatakować domek, no i słuchajcie, się udało. I zobaczcie, siedemset pięćdziesiąt tysięcy dzięki temu wędruje na nasze konto, a tak no to byłoby tylko dwieście pięćdziesiąt, więc całkiem spoko. Oczywiście przy takim zakładzie razy trzy znacznie szybciej schodzą nam e, te zakręcenia, no bo nie schodzi nam jedno na jedno zakręcenie, tylko schodzą nam trzy, więc to też zawsze musimy brać pod uwagę. Mamy trzy sztuki tarcz. O, już myślałam, że będzie, słuchajcie, kolejny atak, ale nie tym razem. Mm, zaczynają nam się kończyć pieniądze, a tutaj, słuchajcie, żadnego najazdu nawet nie było. No i tym razem się nie udało. I mamy, słuchajcie, mało, bo mamy dwa miliony sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. Ja nie wiem, na co mi to starczy. Powiem Wam, że słabo. Na pewno na ten etap jeden. No i skończymy dzięki temu wioskę numer trzy. Ale czy cokolwiek więcej w krainie Inków tutaj zdziałamy? No nie sądzę, chyba że po pierwszym, jedynym kroku. Zaraz zobaczymy.
E, na pewno mam, a, o właśnie, karty Alpaka i Król Morsów, są to nowe pozycje. Ej, mamy, słuchajcie, kolekcję kup-, pupili odblokowano. Wkrótce dołączy do Ciebie partner, który pomoże Ci podczas wyprawy. Pamiętam to, słuchajcie. Tutaj k-, zawsze w, wcześniej jak grałam w Coin Master, miałam takiego liska, który jeździł ze mną na najazdy i w momencie, kiedy ja wykopałam wszystko, to on jeszcze dokoptowywał i zawsze było tego więcej. Dotknij, aby pupil wykluł się z jaja. No jest! To jest właśnie ten lisek, słuchajcie, który już kiedyś ze mną był. Także bardzo się cieszę. Musimy go oczywiście nakarmić. Możemy mu, słuchajcie, X P-ki dołożyć? Możemy. I dzięki temu przechodzi na kolejny poziom. No i w tym kolejnym poziomie, w momencie, kiedy będziemy mieli wspólny najazd, no to lisek zgarnie nam troszeczkę więcej, bo to procentowo się zwiększa. Eee, zwiększa nagrody najazdów. O, tu jest właśnie to fajnie napis- napisane. Eee, przebudzenie karmi naszego liska. Eee, podniesienie poziomu, gdy lisek jest obudzony podczas najazdu, zyskuje P D. Umiejętność. Lisek zwiększa nagrody z najazdów o osiemnaście procent i nagrody zwiększają się o dwadzieścia procent podczas najazdów, plus zyskujemy dwie gwiazdki. Także spoko, słuchajcie. Możemy mu jeszcze dodać sto P D-ków, więcej niestety nie mamy. Odblokowano również kolekcję kart i zobaczcie, darmowa skrzynia, która znowu dokłada nam karty. Jest to Złoty Cesarz i Kangur. Jeszcze nie byliśmy na dziennej premii, a tutaj naprawdę można fajne nagrody czasem wylosować, więc zaraz zobaczymy, czy cokolwiek się tutaj uda. pięć milionów! Ej, słuchajcie! To spośród stu, stu pięćdziesięciu tysięcy fajna nagroda mi się trafiła, więc już na pewno pomoże nam to, słuchajcie, na tej wiosce naszej. Więc idziemy sobie na wioskę i kupujemy, no te pierwsze etapy, one są naprawdę mega tanie, yy, więc na spokojnie damy radę. Nawet chyba drugi damy radę cały. Dobra, za mało monet. Prawie, prawie się udało, mamy dziesięć z dwudziestu kroków. Idziemy zobaczyć karty. Z tego co pamiętam, kiedyś można było je sprzedać, jeśli się ich nie potrzebowało, bądź też mm, zbierać, o, zdobądź karty. No to my nie chcemy zdobywać. Nie, no w sumie dobra. Duplikaty kart możemy wysłać na przykład do znajomych i z tego co pamiętam właśnie też możemy je sprzedać. I zobaczcie, skompletuj zestaw, aby wygrać nagrodę. pięćdziesiąt zakręceń. No spoko. Nie mogę kupić kolejnego etapu. To co? A, nie, mogę ten kupić, patrzcie. Dobra, i na tym koniec. Czyli jedenaście kroków z dwudziestu mamy zrobione. No to idziemy, słuchajcie, nie na koło, tylko na spina. O.
I mamy dwadzieścia pięć zakręceń. Zakład cały czas największy jest razy trzy, więc ja sobie zaryzykuję może z dwa razy, trzy razy. E, ale dalej chyba, słuchajcie, pójdziemy w mm, razy jeden. Chociaż czekajcie. E, tutaj mam taką maskę. Łupy w Szanghaju. Można zdobyć naprawdę wielką nagrodę, bo aż sześćdziesiąt osiem tysięcy zakręceń. E, ale muszę trzy takie maski mieć w jednej, e, no, w jednej linii. O, mamy najazd, słuchajcie, dzięki czemu możemy zyskać trochę więcej. Mamy, słuchajcie, sto dwadzieścia dwa tysiące, sto dwadzieścia dwa i nie ma monet. Ale zobaczcie, lisek zrobił robotę i dokoptował się do czterdziestu trzech. No i mamy to razy trzy. No szału nie ma, nie? dwieście osiemdziesiąt razy siedem, osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące. Mogłoby być lepiej. Chciałabym te maski uzbierać, bo tam wtedy będę miała pierwszy mm, prezent. Idziemy sobie razy jeden. Dobra, jest atak. Udało się. trzysta tysięcy z ataku. To naprawdę fajna sumka. I zobaczcie, mam dziewięć na piętnaście, więc jeszcze tylko cz-, yy, sześć tych masek mi brakuje. dziesięć. A, bo jak ja miałam razy trzy mm, stawkę, to z automatu też trzy maski mi się dokładały. A teraz, oj, ciężko będzie. Dobra, mamy kolejny najazd, dzięki czemu możemy zdobyć milion. Dobra, jest siedemset tysięcy, sto siedemdziesiąt siedem i złota skrzynia, słuchajcie. No i tutaj będą karty. Spoko. I jeszcze lisek się dokoptuje do kasiury, do stu siedemdziesięciu tysięcy i mamy e, nagrodę zwiększoną, no bo tam był kolejny poziom. Fajnie. Czyli kolejny milion wędruje na konto, ale to są naprawdę w porównaniu do tego, co kiedyś miałam na, nie wiem, pięćdziesiątej którejś wiosce, e, no to są malutkie te wygrane, bo mm, no, im dalej w las, tym są droższe te wioski, ale też w momencie, kiedy zyskujemy więcej z najazdów, większe stawki, no to z automatu też wygrywamy więcej. Tutaj, słuchajcie, ja już yy, chyba Rzymu nie zbuduję, ale będzie jeszcze atak. Dobra, idziemy. Zobaczymy, czy uda nam się ukończyć tą wioskę, bo może dzięki temu, słuchajcie, będę w stanie zebrać te maski, bo dwie mi tylko brakują. sto pięćdziesiąt tysięcy reklam. Patrzcie tutaj właśnie. Traf jeden symbol, traf dwa symbole. Patrzcie, jak są trzy symbole trafione, to dostajemy aż dziesięć masek. Nieźle. I za atak też są trzy maski, także całkiem spoko, jak się atak wylosuje. Dobra, no to w takim razie idziemy na wioseczkę. Kupujemy to, na co nas stać, ale raczej tej wioski ukończyć nie dam rady.
Nie, już widzę, że nie dam rady. Bo już nawet na kolejny etap mi nie starczy. Czyli tylko i wyłącznie sześć etapów jeszcze mi zostało do końca, bo mamy czternaście. Na spinie już nic nie zrobię. Zobaczę tylko, czy może mam jakieś duplikaty kart, ale chyba raczej nie, bo tutaj doszedł mi tylko wielki druh, a tutaj mi doszedł, słuchajcie, król morsów. No nie, to mi nic nie da. Więc niestety, ale będę musiała poczekać na e, Kasiurę. Oczywiście wiadomo, że w momencie, kiedy ja bym się, słuchajcie, zalogowała do Facebooka, to miałabym tam e, darmowe spiny, darmowe mm, monety od znajomych i tak dalej, ale wolałabym na tym koncie tego nie robić, no bo wtedy z automatu zalogowałoby mnie na tamto konto, w którym mam już te osiągnięcia takie wysokie, a chciałabym tutaj z Wami to Coin Master zbudować od zera. Także zobaczymy, czy w kolejnym odcinku z Coin Master, jeśli takowy będziecie chcieli, uda mi się ukończyć wioskę numer cztery, uda mi się wykręcić coś fajnego, no to już musicie oczywiście obserwować mój kanał i e, wspólnie ze mną zobaczyć, co uda nam się w tym Coin Master zdziałać. Ja za dzisiaj bardzo, bardzo Wam dziękuję, no i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, jak zawsze o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia, pa pa!